Jak naprawić system ochrony zdrowia w Polsce? Ja specjalnie użyłem słowa służba zdrowia w tytule, ale nie będę tłumaczył dlaczego. Ostatnio Jarosław Kaczyński wypowiedział się na temat właśnie systemu ochrony zdrowia w Polsce. Powiedział, że zwiększyliśmy nakłady bodajże z 70 miliardów złotych na 160, ale on wciąż dostaje takie komunikaty, że wciąż są problemy w tej ochronie zdrowia, że wciąż są kolejki do lekarzy i tak dalej. No i z tej wypowiedzi ja sobie uzmysłowiłem, że jedną rzecz, że mamy do czynienia z taką sytuacją, że są dwie grupy i gdyby te dwie grupy się nawzajem zrozumiały, to byłby to przepis na rozwiązanie problemów ochrony zdrowia w Polsce, przynajmniej części z nich. Jedną grupą są lekarze, pielęgniarki, położne, diagności, ratownicy, no generalnie wszyscy pracownicy ochrony zdrowia. I ci pracownicy na co dzień w tym systemie pracują, więc oni mają najlepsze rozeznanie, na czym w praktyce polegają te problemy, z czego one wynikają w tym systemie i jak im zaradzić. Ale jest jedno ale. Ci pracownicy nie mają władzy wykonawczej w Polsce, tak? Oni nie mogą kreować prawa, nie mogą zmieniać tego systemu, który jest odgórnie narzucony. Drugą grupą są politycy i oni mają tę władzę, mogą zmieniać to prawo, mogą zmieniać i kreować ten system, ale oni na co dzień nie pracują w tym systemie ochrony zdrowia, więc nie mają takiej pełnej świadomości i zrozumienia tematu. Skąd się biorą te problemy i na co polegają. I właśnie ta wypowiedź Kaczyńskiego dobrze to pokazuje, że on nie rozumie pewnej rzeczy. A on nie rozumie tego, że przez samo zwiększanie nakładów na ochronę zdrowia problemy się nie rozwiążą. Gdyby to było tak proste, że po prostu mamy system, który jest niedofinansowany, nagle wrzucamy mu 2 razy więcej kasy do niego i wszystkie problemy się rozwiązują, no to byłby świat po prostu idealny, tak? Ale tak to nie działa. Są pewne problemy systemowe, które należy rozwiązać, więc żeby je rozwiązać, trzeba z tymi pracownikami rozmawiać i ci pracownicy ochrony zdrowia muszą przeszczepić politykom swoje myśli, swoje spostrzeżenia, swoje doświadczenia codzienne Na temat tego, co jest po prostu wadliwe w tym systemie i jak go naprawić. A politycy muszą otworzyć uszy i słuchać, <laughs> co mają ci pracownicy do powiedzenia i na podstawie tego zmienić ten system, żeby działał sprawnie. Jakby to zobrazować w prosty sposób? Dlaczego Jarosław Kaczyński powiedział, że jak to możliwe, że skorośmy dali dofinansowanie, to czemu problemy się nie rozwiązały? No to jest proste. To tak jakby, nie wiem, dwóch tenisistów gra sobie mecz, tak? Jeden gra normalnie, trzyma sobie paletkę, <laughs> stoi na nogach, a drugi musi stać na rękach i trzymać tę paletkę w nogach. No to wiadomo, że ten, który musi robić taki cyrk, że staje na rękach i trzyma tę paletkę nogami, wiadomo, że będzie mu kiepsko szło, tak? Że będzie ciężko mu zdobywać jakieś punkty i robić wyniki, tak? Ten stojący na rękach tenisista to są właśnie pracownicy ochrony zdrowia. Oni są wrzuceni w taki system, w takie zasady pracy, dziwaczne często. Ja przez ostatni rok pracy jako lekarz bardzo często miałem sytuacje, w których słowo cyrk mi się nasuwało do głowy, gdy byłem świadkiem różnych właśnie systemowych problemów i rozwiązań, które no po prostu są często idiotyczne, tak? No i teraz politycy siedzą na trybunie i oglądają ten mecz tego tenisa, powiedzmy. No i myślą sobie, ten tenisista, który stoi na rękach i gra, to nie robi takich wyników dobrych. Trzeba mu zwiększyć pensję, tak? Trzeba mu zwiększyć pensję, trzeba mu kupić nową rakietkę, trzeba nowe buty mu kupić, koszulkę. No i dobra, to na pewno rozwiąże problemy i dzięki temu już będzie kręcił dobre wyniki, będzie odbijał piłki fajnie i w ogóle. No i to właśnie zrobili, tak? Zwiększyli te nakłady, dali podwyżki, oczywiście, to jest fajne. Dali mu nową koszulkę, nową rakietkę. No ale wciąż on musi grać na rękach, tak? I wciąż musi odbijać tę piłeczkę nogami. <laughs> No i ci politycy znowu oglądają ten mecz, patrzą, no i są sfrustrowani, tak? Wychodzi prezes partii Jarosław Kaczyński i mówi, no kurde, no przecież zwiększyliśmy tutaj pensję temu gościowi, ma nową rakietę, a wciąż kiepsko mu idzie to odbijanie tej piłki. A no właśnie, wynika to z tego, że po prostu zasady gry nie są po stronie pracowników ochrony zdrowia, tak? System ma mnóstwo dziur, mnóstwo patologii i to patologii, która sięga głęboko, którą trzeba po prostu zmienić, tak?
A żeby politycy, ci, którzy mogą zmieniać, mogli to zmienić, muszą przede wszystkim zrozumieć, na czym to polega. A ci, którzy rozumieją, na czym to polega, pracują w ochronie zdrowia. Więc musicie zacząć rozmawiać z tymi grupami, a nie nastawiać wrogo społeczeństwo. Ponieważ z tej frustracji Kaczyńskiego on na końcu powiedział, że w takim razie musimy sprawić, że ci lekarze, którzy wyjeżdżają za granicę, muszą płacić za studia. No, ja wszystko rozumiem, ale to jest już debata na coś innego, tak? To jest już w ogóle coś innego, więc przede wszystkim rozmowa, komunikacja i zrozumienie. Tyle ode mnie.